Odpowiedzialność. Czym jest i dlaczego tak naprawdę jest dobra? Zajrzymy do niej z kilku stron. Zajrzymy z takiej strony, gdzie ty bierzesz za dużo odpowiedzialności za innych. Za innych sprawy, za innych zachowanie, bierzesz to na siebie i tak sobie to nosisz i dźwigasz. Ale zajrzymy też z tej strony, kiedy ty próbujesz uciec od odpowiedzialności za swoje sprawy, za swoje zachowanie, za swoje reakcje, za swoje emocje. No i wtedy, jak uciekasz, no to też dźwigasz ciężar poczucia winy, wstydu i tak dalej, i tak dalej. I teraz chodzi o to, żebyś zobaczyła, jaka może być zupełnie inna perspektywa. Jeżeli to zrozumiesz dobrze, to zobaczysz, jaka to niesamowita, niesamowita wolność wziąć pełną odpowiedzialność za siebie. No i ja ze swojej perspektywy Ci mam zamiar to przedstawić w czwartek. Także zapraszam serdecznie, czekam na Ciebie w czwartek o dwudziestej i idziemy po odpowiedzialności, po odpowiedzialność za nasze życie, ale po mistrzowsku, skarbie. Kochanie, po mistrzowsku! Do zobaczenia, pozdrawiam.